Siemanka, gram w Titanfall. Gra zaczęła działać. Przeszłem teraz tylko co trening, nic ciekawego nie było. Był filmik tylko opowieści, to go może puszczę dla was, jak będziecie chcieli. Mnie opowieść nie obchodzi za bardzo. No ale będziemy grali, będzie moja pierwsza gra prawdziwa. Zobaczymy, co i jak będzie szło. Zobaczmy, co mamy. Okej. Attrition, mój ulubiony typ był gry. O, Boneyard to jest ta mapa, co smoki na niej są. Okej. Zaczynamy nad czymś ciekawym, co nie? Dużo lag dzisiaj mam jeszcze na tej grze, opóźnienia. Ale zobaczymy, jak będzie szło. Jako że działa w końcu, to chcę zagrać choć trochę.
All right, boss, this is a battle of attrition. Eliminate all enemy forces.
Ogra mam. Kolega czy dobry? O, dobry chyba. Okej. No. O! Wiesz?
Hey, your Titan's good to go. Call it when ready. It's on the way. Stand by for Titanfall.
Wezmę na razie mojego tytana, bo trzeba tytanem zabijać tytanów.
AI offline. Pilot mode engaged. Warning, health systems low. Warning, multiple threats attacking. Caution, you are outnumbered. Warning, core reactor overload. Eject, eject, eject.
Okay, team, the mission's almost over. The IMC aren't far behind, though. Keep at it.
Pilot, your Titan will be ready.
All right, we got what we came for.
Od razu mam ten celownik lepszy.
Awesome work, team. Mission accomplished.
I'm detecting incoming IMC dropship. Take out the IMC before they have a chance to escape.
O, linia. A! No, ale zabiłem chyba więcej niż zginęłem.
The IMC dropship has arrived. Take it out before it gets away.
Pierwsza gra, oczywiście się połączyłem, tak jak widzicie, jest... Szybko się skończyła. No i ja nie mam nic otwartego. No, ale nie było taką klęską. Jednego pilota zabiłem, raz zmarłem. Się nie liczy jako, że zmarłem, bo w epilogu zmarłem. To okej. Co jest dziwne, od razu celownik ten lepszy, holograficzny dostałem na broń. W becie tak nie było. Nowego pilota otworzyłem, to z tym karabinkiem krótkim. Go nie będę używać, jak na razie przynajmniej. A nie, to z shotgunem. Okej. Trochę lepiej. No ale zobaczmy, co dalej będzie się działo. Oczywiście długie poczekanie jest na następny mecz. A zobaczymy. Tak poza tym widzę, dosyć dużo ludzi oglądało moje filmiki te na żywo Dark Souls 2, ale nie będę chyba na żywo puszczał więcej, bo jakość, jaką oglądałem, wyszła nieciekawa. Także będę nagrywał tak jak teraz z mikrofonem od razu od słuchawek, żeby mniej edytowania było i tak będę puszczał. Lepsza jakość będzie. Nie będzie na żywo, no ale jakościowo będą o wiele lepsze. Także mam nadzieję, że to jest z każdym ok. A tak samo też na żywo jak gram, to wy w Polsce przeważnie śpicie, bo jest 11, 12 w nocy u was.
Także nie myślę, że to będzie duża zmiana w jak ludzie będą ten materiał odbierać. Jak widzicie, dalej mapy długo się ładują. Tak jak w becie było. No, ale na to nie polecę, nie poradzę nic.
All right, boss, this is a battle of attrition.
Okej, tutaj wygląda, że będziemy mogli biegać dużo.
Eliminate all enemy forces.
To jest dziwne, na to nie można wbiec. Głupie takie trochę to. Muszę pamiętać to niewidoczność włączać.
Candy Robotics, keeping the frontier safe. Advanced Titan chassis and synthetic combat suits are just the beginning. Mannix Defense Group, along with SEC
Granatem ktoś we mnie rzucił tym. To był człowiek. Aj.
front lines.
Okej, wiem gdzie był.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
Shut down.
Hey, your Titan will be ready in 60 seconds. Be advised, Titan ready in 30 seconds. Titan ready in 15 seconds.
Hey, doing all right, but the IMC is slightly ahead of us.
Gruntów trochę pozabijam. Tak czy inaczej trzeba ich zabijać, żeby dostawać tłumik, a tłumik jest bardzo dobry, wiecie, w tym.
Still got plenty of time to show 'em who's boss.
Okay, your Titan's prepped for launch. Call it when ready.
Na razie może tytanem no. Muszę mapy się nauczyć, także nie. Aj. Chciałem na niego wskoczyć, ale uderzył mnie.
Auto Titan engaging enemy pilot.
Z tyłu byłeś? Okej.
Auto Titan engaging enemy pilot.
Great, your Titan's been destroyed. We're working on a replacement. I'll get back to you when it's done.
Pilot gdzie jest? Nie ma pilota.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
Okej.
Research and Development Department has the answer. Neural synthetic and advanced cybernetics are just a few of the exciting challenges on the horizon.
We're in the lead. Keep up the good work, pilot.
And the progress we've made are just surprising.
Pilota mamy pode mną.
We're barely ahead of the IMC. Battle projection says it's gonna be real close.
Be advised, Titan ready in 30 seconds.
A! Załatwił mnie dobrze. Tego tłumika muszę szybko się dostać. Bo bez tłumika to oni mnie szybko widzą.
You got it. Stand by for Titanfall.
Zaraz się zbiegają do mnie, tak?
Auto Titan engaging enemy Titan.
Pilot, your Titan's been destroyed. I've got a replacement underway. I'll let you know when it's done.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
There's not much time left in the mission, but the IMC aren't far behind. Let's stay on top and end this fight.
Tutaj jest typ.
Is the evolution of a revolution in these very display cases. From early prototypes to the state of the art, Island Robotics.
Hey, your Titan will be ready in 60 seconds.
A world
Be advised, Titan ready in 30 seconds.
Poziom wyższy.
million units.
Titan ready in 15 seconds.
Aha. Za dobrze to aż tak mi nie idzie, no ale tragedia też nie jest.
Hey, your Titan.
All right, we got what we came for. Awesome work, team. Mission accomplished.
Beat the IMC. Battle's not over. Intercept any stragglers before they get away.
Wezmę mego tytana sobie. Dłużej pożyję.
What does the future hold?
The IMC are trying to escape by dropship. I've marked their evac point for you. Take them out before they get away.
Neural actuation, synthetic biology, advanced cybernetics are just a few of the exciting challenges on the horizon.
The enemy dropship is here. Take it out.
Chyba zniszczymy go. Tak, poszedł. O, to ja zniszczyłem. Super. Udany strzał był. No, zginąłem więcej niż zabiłem pilotów. Niestety tak się zdarza. I będzie często się zdarzać chyba, szczególnie do mojego ulubionego tłumika, aż nie zdobędę. Zagramy w jeszcze jedną grę. To mocna rakieta jest powolna, za bardzo jej nie lubię. Ale może na autopilocie będzie dobry.
Także zobaczymy. 51 jeszcze sekund. No, jak na razie <clears throat> gra jest tak samo jak beta. To nie jest złą rzeczą, bo beta była dosyć mi się podobała. Grałem dosyć długo w nią, dzień w dzień. Ale muszę powiedzieć, że tak naprawdę to skończę tą grę i z powrotem idę do Dark Souls. Dark Souls po tyłku mnie kopie. Jeżeli oglądaliście, to szczególnie w drugim odcinku to było 45 minut śmierci za śmiercią w jednym punkcie. Ja rozumiem, że to pewnie dla was było nudne oglądać, ale dla mnie grać to było dobre. Denerwujące było, ale dobre, bo taki challenge to jest nie zawsze, nie w każdej grze. Przeważnie gry są tak zrobione, że jest prosto przejście, a tam był dobry challenge. Dziwnie tak trochę było zrobione, bo bardzo ciężcy przeciwnicy byli z samego początku gry, a później łatwiejsi przeciwnicy mi się zrobili. No, ale tak zaprojektowali i trzeba z tego brać radość jakoś, nie? A jak jest coś ciężkiego, to zawsze bardziej zadowolony jesteś, jak to pokonasz. Ale okej, jedziemy do przodu. O, ta mapa jest dosyć otwarta.
Hey, this is a battle of attrition. Target and destroy all enemy forces.
Okej. Samą górę nie chcę iść. Tam wieża jest, strzela we mnie.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
Na razie idzie mi dobrze.
Impressive streak.
Hey, your Titan will be ready in 60 seconds.
Nie ma na co narzekać. No, na to mogę narzekać, że ten mi uciekł typ.
Be advised, Titan ready in 30 seconds.
A.
15 seconds.
Okej, pobiłeś mnie, pobiłeś mnie.
Okay, your Titan's prepped for launch. Call it when ready.
We're barely ahead of the IMC, man.
Tu punktów trochę nazbierałem.
Battle projections say it's gonna be real close.
Auto Titan engaging hostile pilot. Auto Titan engaging enemy infantry. Auto Titan engaging hostile pilot.
Nice moves.
Auto Titan engaging hostile Titan.
You're unstoppable.
Pilot, your Titan's been destroyed. I've got a replacement underway. I'll let you know when it's done.
Rock and rolling.
O, tu dobrze mi idzie, teraz super mi idzie. Właściwie. <clears throat> Sorry, że nie gadałem, ale byłem trochę podjarany tym. Widzicie tłumikiem, jak mnie załatwił? Tłumik jest bardzo, bardzo ważny w tej grze.
Hey, your Titan will be ready in 60 seconds.
Ta minimapa cię zabija.
Be advised, Titan ready in 30 seconds.
Way ahead of the IMC. We're only partway through the mission, so keep doing what you're doing.
Titan ready in 15 seconds.
Gdzieś był pilot. Nie ma pilota tego.
Trochę w gównianym miejscu stałem, no ale nieważne.
It's on the way. Stand by for Titanfall.
Co to było? Załatwiłeś mnie, typie? A!
Auto Titan engaging enemy pilot. Transferring control to pilot. Warning, heavy damage incoming. Warning, reactor unstable.
Trzeba było mi wyskakiwać. No, ale się zajadłem. Często jestem zajadliwy.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
Take it down.
Ha, typie.
There's not much time left in the mission, but the IMC aren't far behind. Let's stay on top and end this fight.
A! Muszę trochę powoli, bo...
All right, we got what we came for. Awesome work, team. Mission accomplished.
We've beaten the IMC, but the battle's not over. Intercept any stragglers before they get away.
The IMC are trying to escape by dropship. I've marked their evac point for you. Take them out before they get away.
Jednego. Assist.
The enemy dropship is here. Take it out.
Assist. No i wygraliśmy. Okej, chyba piąty poziom będę miał. W piątym poziomie można własnego pilota już tworzyć. Zaraz zobaczymy. Nie, jestem w połowie mniej więcej. No tak 40%. Ok, wycofam się z tej gry. Zobaczymy, co mamy. I będziemy na tym kończyć. Jak widzieliście, w 30 minut gdzieś 3-4 poziomy do góry podeszłem. To nie myślę, że to jest tak tragicznie. Nie jest najlepiej. Na becie o wiele lepiej mi szło. No, ale to nie jest beta, nie? To jest gra pełna. Personalne statystyki. Ilu zabiłem? Zabiłem 19 pilotów, a zmarłem... O, okej, dobrze, dosyć, dosyć, dosyć. 3,8 mamy kill death ratio, czyli 3 razy 0,8 zabijałem pilotów, zanim ja zabity zostałem. Także dosyć nieźle. Okej. Dzięki wam za oglądanie i życzę wam miłego dnia.